O poezji z powodu telefonów po śmierci Herberta. Nie powinna istnieć ze względu na poczęcie, embrion i poród, szybkie dorastanie, uwiąd i śmierć, bo co jej do tego? Nie może mieszkać w alkowach serca, w zgryźliwościach wątroby, w sentencjach nerek, ani w mózgu zdanym na łaskę tlenu. Nie powinna istnieć, ale istnieje. Ten, który jej służył, leży zmieniony w rzecz wydaną rozpadowi na sole i fosfaty, zapadającą się w swój dom chaosu. Rano rozdzwoniły się telefony. Kapelusze ze słomki, śliskich włókien, płótna są przymierzane w lustrach przed wyjściem na plażę. Próżność i żądza dalej zajęta sobą. Oswobodzona z majaków psychozy, z krzyku ginących tkanek, z męki wbitego na pal, wędruje światem wiecznie jasnym.
Powrót prokonsula. Postanowiłem wrócić na dwór cesarza. Jeszcze raz spróbuję, czy można tam żyć. Mógłbym pozostać tutaj w odległej prowincji, pod pełnymi słodyczy liśćmi sykomoru i łagodnymi rządami chorowitych nepotów. Gdy wrócę, nie mam zamiaru zasługiwać się. Będę bił brawo odmierzoną porcją, uśmiechał się na uncję, marszczył brwi dyskretnie. Nie dadzą mi za to złotego łańcucha, ten żelazny wystarczy. Postanowiłem wrócić jutro lub pojutrze. Nie mogę żyć wśród winnic. Wszystko tu nie moje. Drzewa są bez korzeni, domy bez fundamentów, deszcz szklany, kwiaty pachną woskiem, o puste niebo kołacze suchy obłok. Więc wrócę jutro, pojutrze. No w każdym razie wrócę. Trzeba będzie na nowo ułożyć się z twarzą, z dolną wargą, by umiała powściągnąć pogardę. Z oczami, aby były idealnie puste. I z nieszczęsnym podbródkiem, zającem mej twarzy, który drży, gdy wchodzi dowódca gwardii. Jednego jestem pewien, wina z nim pić nie będę. Kiedy zbliży swój kubek, spuszczę oczy i będę udawał, że z zębów wyciągam resztki jedzenia. Cesarz zresztą lubi odwagę cywilną. Do pewnych granic. Do pewnych rozsądnych granic. To w gruncie rzeczy człowiek taki jak wszyscy i bardzo już zmęczony sztuczkami z trucizną. Nie może pić do syta. Nieustanne szachy. Ten lewy kielich dla Druzjusza, w prawym umoczyć wargi, potem pić tylko wodę, nie spuszczać z oka Tacyta, wyjść do ogrodu i wrócić, kiedy wyniosą już zwłoki.
Postanowiłem wrócić na dwór cesarza. Mam naprawdę nadzieję, że jakoś się to ułoży. Potęga smaku. To wcale nie wymagało wielkiego charakteru. Nasza odmowa, niezgoda i upór. Mieliśmy odrobinę koniecznej odwagi, lecz w gruncie rzeczy była to sprawa smaku. Tak, smaku, w którym są włókna duszy i chrząstki sumienia. Kto wie, gdyby nas lepiej i piękniej kuszono, słano kobiety różowe, płaskie jak opłatek, lub fantastyczne twory z obrazów Hieronima Boscha. Lecz piekło w tym czasie było jakie? Mokry dół, zaułek morderców, barak nazwany Pałacem Sprawiedliwości. Samogonny Mefisto w leninowskiej kurtce posyłał w teren wnuczęta Aurory, chłopców o twarzach ziemniaczanych, bardzo brzydkie dziewczyny o czerwonych rękach. Zaiste ich retoryka była aż nazbyt parciana. Marek Tulliusz obracał się w grobie. Łańcuchy tautologii, parę pojęć jak cepy, dialektyka oprawców, żadnej dystynkcji w rozumowaniu, składnia, pozbawiona urody koniunktywu. Tak więc estetyka może być pomocna w życiu. Nie należy zaniedbywać nauki o pięknie. Zanim zgłosimy akces, trzeba pilnie badać kształt architektury, rytm bębnów i piszczałek, kolory oficjalne, nikczemny rytuał pogrzebów. Nasze oczy i uszy odmówiły posłuchu. Książęta naszych zmysłów wybrały dumne wygnanie. To wcale nie wymagało wielkiego charakteru. Mieliśmy odrobinę niezbędnej odwagi, lecz w gruncie rzeczy była to sprawa smaku. Tak, smaku, który każe wyjść, skrzywić się, wycedzić szyderstwo, choćby za to miał spaść bezcenny kapitel ciała, głowa.
Gdziekolwiek, gdziekolwiek jestem, na jakimkolwiek miejscu na ziemi, ukrywam przed ludźmi przekonanie, że nie jestem stąd. Jakbym był posłany, żeby wchłonąć jak najwięcej barw, smaków, dźwięków, zapachów, doświadczyć wszystkiego, co jest udziałem człowieka, przemienić co doznane w czarodziejski rejestr i zanieść tam, skąd przyszedłem.
Dzięki dla Was, że się pojawiliście.
Ja dziękuję wszystkim, którzy pomogli w zorganizowaniu Salonu Poezji w Cork. Miło, że przybyliście. Bez was by tego nie było i super. To była uczta dla ducha i uszu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. I zapraszamy w czwartek.
Zapraszamy. Tak, będą naszymi gośćmi będzie Krzysztof i Małgorzata Zawadzcy.
Mhm.
Dziękuję bardzo.